In your life.
Zajmiemy się dziś czymś bardzo interesującym, mianowicie tym, co zwykle mówią do ciebie enablersi, czy też umożliwiacze narcystyczni, gdy powiesz im o problemie.
We're gonna take on the very interesting of what narcissistic enablers say specifically.
W tym konkretnym filmie powiemy o sześciu podejściach, którymi posługują się tak zwani enablersi, lecz już teraz mogę wam zagwarantować, że nie pokryjemy tutaj wszystkiego.
Take on things enablers say to you, but I can I'd love for you guys to pop a comment down there and say, yeah, here's something that someone said to me of my narcissism.
Byłoby super, gdybyście zechcieli podzielić się tym, co sami doświadczyliście w tej kwestii pod filmem.
It'd be great to library of all this so everyone can benefit from them, because we say you're like, enabler.
Dobrze jest mieć swego rodzaju bibliotekę wyrażeń, których powinniśmy się wystrzegać, aby inni mogli na tym skorzystać. Gdy jesteśmy w stanie szybko określić rodzaj manipulacji, jaki ktoś stosuje, wiemy, że mamy przed sobą umożliwiacza, enablersa.
So it's always it's always wonderful to hear from you. I'd like to hear thoughts on this particular topic.
Zawsze dobrze jest czytać Wasze komentarze, lecz chciałabym wiedzieć, co sądzicie na ten konkretny temat, zanim zacznę go analizować.
Into it. And as always, I invite you please do consider subscribing to this channel if you like this video.
Jak zwykle zapraszam do subskrybowania kanału.
If you want to
Jeśli podoba Ci się ten film, daj nam łapkę w górę, a jeśli chcesz otrzymywać powiadomienia za każdym razem, gdy pojawi się nowy film, uderz w dzwoneczek.
time that bell.
Bierzmy się zatem do roboty.
So let's
Na podstawie moich doświadczeń, jakie jest sześć manipulacji, które umożliwiacze narcyzów na tobie stosują.
what are the six narcissistic narcissists hold so much power in your family, your workplace,
Właśnie dzięki ludziom, którzy wspierają i umożliwiają ich działania, tak zwanych enablersach, narcyzi posiadają tak wiele władzy w twojej rodzinie, w twoim miejscu pracy, twoim domu oraz w społeczeństwie w ogóle.
society as a whole, is because they are in workplaces.
W miejscach pracy nikt nie chce zabijać kury znoszącej złote jajka.
Nobody wants golden arrogance, narcissism,
Społeczeństwo myli arogancję i narcyzm z pewnością siebie. Rodziny boją się szału narcyza, a media społecznościowe nagradzają dziwaczne i bezwstydne zachowania, których mistrzami są właśnie narcyzi.
scared, rewards shameless behaviors narcissists the challenge that you this pattern of narcissism
Ciężar, który cię przytłacza po tym, jak już otworzysz oczy na ten wzorzec narcyzmu, to właśnie to, że go widzisz i nie możesz już przymykać na to oczu.
and you can't
Widzisz go już nie tylko w narcyzie, którego zachowanie cię przebudziło do bycia bardziej świadomym i obeznanym w temacie, lecz również w tak wielu ludziach wokół ciebie.
led of becoming knowledgeable, but also many, many to see you have been
Zaczynasz dostrzegać, że od dłuższego czasu byłeś wystawiany do nierównej walki na toksycznym ringu.
playing for a long time. But if you know
Lecz jeśli znasz niektóre rodzaje stwierdzeń i manipulacji, którymi posługują się enablersi, czyli osoby umożliwiające narcyzm, to pomaga ci to stwierdzić, czy w rzeczywistości masz do czynienia z kimś, kto umożliwia czyjś narcyzm i być może wtedy przestaniesz powątpiewać w samego siebie oraz pomoże ci to ustalić lepszą granicę i trzymać się własnej rzeczywistości.
things that the that you are, in fact, essentially dealing with enablers, perhaps you can then stop yourself and set better boundaries your own. Number one,
Zagrywka numer jeden. Enablersi powiedzą, że narcyz, którego bronią, miał po prostu ciężkie przeżycia.
will say they, meaning the narcissist, that narcissist, that person, typically
Bardzo często, najczęściej w rodzinach, lecz również wśród osób, które znają twojego narcystycznego partnera bądź przyjaciela, enablersi przywołają jakąś część przeszłości bądź przeżyć narcyza, by rozgrzeszyć ich, czy też usprawiedliwić ich zachowanie, ich toksyczne słowa lub czyny.
amongst partner, they will invoke some backstory of the narcissist the honk behavior, words.
Jak wam wiadomo, model rozwojowy narcyzmu często charakteryzują trudne wczesne przeżycia, gdzie możemy zaobserwować zaniedbanie, traumę, znęcanie się i patologiczną opiekę rodzicielską.
Arc of narcissism often by histories, trauma, abuse,
Te wzorce mogą być powiązane z początkami narcyzmu w późniejszym życiu. W systemach rodzinnych bardzo często toksyczne zachowania rodzica bądź też innego członka rodziny są usprawiedliwiane przez resztę rodziny na podstawie ciężkiej przeszłości kulturowej, traum takich jak wojna czy emigracja, bądź też innych czynników takich jak bieda.
abuse, to war.
Podczas gdy to wszystko może mieć jakiś sens, a nawet trafiać do serca, to brak stanięcia w prawdzie o tym, że narcyz źle ciebie traktuje, ten brak zrozumienia może sprawić, że będziesz się czuć jeszcze bardziej skołowany. To wszystko w dodatku do już obecnego poczucia winy i nie zawsze będą odwoływać się do traum z przeszłości. Zamiast tego umożliwiacze narcyzmu mogą powiedzieć, że narcyz był przecież rozpieszczany i na wszystko mu pozwalano jako dziecku. Bez względu na to, jaką strategię wybiorą, są to jedynie wymówki generowane przez enablersów dla narcyza. Mogą nawet powiedzieć, jego ojciec zdradzał jego matkę, nic dziwnego, że i jemu się zdarza. Druga zagrywka, jaką się posługują, przecież ona nie miała tego na myśli. Tak powiedzą enablersi, czyli umożliwiacze narcyzmu.
Say something
Na przykład narcyz powie coś niemiłego lub lekceważącego, a ludzie wokół nich, którzy umożliwiają ich narcystyczne zachowania, powiedzą, on nie miał tego na myśli.
or and the people around enablers they this
Takie gadanie jest niedorzeczne, chociażby dlatego, że skąd niby enablersi mogliby wiedzieć, co narcyz miał na myśli bądź też nie.
of how could the actually know? But for whatever
Lecz jakiekolwiek mogą być powody lojalności enablersów wobec ich narcyza, jak na przykład traumatyczne uwiązanie, pragnienie zachowania statusu quo, dysonans poznawczy lub najzwyczajniej w świecie strach, to ludzie umożliwiający narcyzm będą stosować gaslighting i minimalizować słowa narcyza, mówiąc, że nie mieli tego na myśli.
of the enablers, trauma bonding, wanting to maintain the status quo, or cognitive just the enablers
Mogą również powiedzieć, źle go zrozumiałeś, nie mieli tego na myśli, co im przypisujesz.
on is when they say he didn't, you did it.
Nie mieli tego na myśli tak, jak im to przypisujesz. Tak oto po raz kolejny lekceważą twoje postrzeganie rzeczywistości.
Now, once again, evaluating giving the narcissist benefit of the doubt and questioning your experience.
Narcyzowi wierzą na słowo, albo i bez słowa, a na dodatek unieważniają twoje doświadczenia. Trzecia zagrywka, której używają enablersi, to ja jakoś nigdy nie miałem z nim problemu.
Oh, that's good for you.
Bardzo fajnie, enablersie, bardzo się cieszę.
This is a
Jest to podręcznikowe stwierdzenie unieważniające, którym uwielbiają posługiwać się ludzie umożliwiający narcyzm.
odds are
Najpewniej naprawdę nie mieli żadnych problemów z narcyzem właśnie dlatego, że umożliwiali jego zachowania narcystyczne.
trouble with the and emboldened them or ignored them or provided validation
Nawet jeszcze bardziej je nakręcali lub je ignorowali, utwierdzali ich oraz karmili ich ego, a może po prostu sami są dokładnie tacy sami.
they're just it may also be
Być może mają zupełnie inny rodzaj relacji z narcyzem.
kind of relation
Ten rodzaj umożliwiania może się pojawić, gdy narcyzem jest twój współmarzonek, a inni ludzie, którzy w oczywisty sposób nie mają tak bliskiego kontaktu z nim jak ty, zbywają twoje problemy, mówiąc: ja nigdy nie miałam z nim problemu.
if the narcissist partner obviously do not have as much contact with the narcissist will brush off your concerns. Oh, I never had a problem with him.
Przestań przesadzać.
Stop
Ten problem pojawia się w miejscu pracy, gdy twoje skargi względem zachowań innego pracownika są ignorowane w tym samym stylu, że ja przecież nigdy nie miałem z nim problemów.
workplace when your concerns about a difficult coworker or boss get brushed away with, and this
I ten sam motyw może się powielać w innych relacjach społecznych, lojalnej wspólnocie, grupie religijnej, drużynie sportowej czy też grupie znajomych.
in social community groups, religious groups, sports teams, the same problem.
Każdy ma tę samą śpiewkę i mówi ci tym samym, skoro ja nie mam problemu, to czemu ty masz?
Really Number four,
Czwarta zagrywka, której używają enablersi, to mówienie: nie martw się, przejdzie jej, cierpliwości.
better. A major way
Głównym sposobem, w jaki enablersi uskuteczniają swoje umożliwianie narcyzmu, jest ich brak zrozumienia bądź wiary w to, że to, by toksyczna osoba się zmieniła, jest bardzo, bardzo, ale to bardzo rzadkim przypadkiem.
is that either they don't get it or don't believe that it is very, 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 very toxic person will ever change.
To jest tak naprawdę bardzo okrutna sztuczka enablersów.
Of the When they do this, when they say be patient, they maintain the status.
Gdy to robią, gdy mówią bądź cierpliwy, utrzymują tym samym status quo. Jest dla nich zwykle wygodniejszym, byś tkwił w swojej sytuacji.
Often more convenient to to stay, and there can be practical, cultural, selfish reasons for this.
I mogą mieć praktyczne, kulturowe lub samolubne powody, by utrzymywać ten stan rzeczy.
I have worked many people
Pracowałem z wieloma osobami, które tak zostały potraktowane przez rodzinę, przyjaciół, kolegów z pracy, nauczycieli, przez wszystkich.
family, friends, colleagues, mentors.
Mówiąc wprost, to podejście po części wynika to z tego, że ludzie nie rozumieją stałej i stosunkowo niezmiennej natury osobowości narcystycznych.
Some of this is because people do not concrete and relatively unchanging. We tend to patience as a virtue and endurance as some sort of relationship goal.
Mamy skłonność, by moralizować innym, że cierpliwość to cnota, a wytrwałość to cecha małżeństwa do grobowej deski. Jeśli tylko wytrzymasz w cierpieniach wystarczająco długo, to wszystko się ułoży.
Just suffer long enough, it'll all work out. However, by doing this, stick it out.
Jednak robiąc tak, cierpisz w tym, a narcyz nie ponosi żadnych konsekwencji, ani nie musi się zmieniać.
The narcissist has no consequences or requirements are asking to be patient with your own suffering, invalidation.
Enablersi po prostu wymagają od ciebie, byś był cierpliwy wobec własnego cierpienia, poczucia unieważnienia oraz odebrania wartości. Piąta zagrywka, której używają enablersi, to mówienie tobie, że nie jest przecież tak źle.
Five, it's not that bad.
Minimalizacja jest formą unieważniania oraz gaslightingu, podkopuje twoją rzeczywistość, a to podręcznikowa manipulacja umożliwiaczy narcyzmu.
Minimization is a form of invalidation and of gaslighting. It challenges your reality, and this is a classic enabling, not only level, but also at a societal your reality, questions your and doubles down on the self-doubt that characterizes narcissism.
Pojawia się to nie tylko na poziomie indywidualnym, lecz również na poziomie społecznym i kulturowym. Miesza twoje postrzeganie rzeczywistości, podważa twoje uczucia i pomnaża wątpliwości wobec samego siebie, które są cechą charakterystyczną narcystycznego nękania. Osoby z narcystycznych systemów rodzinnych mogły słuchać takich słów od dzieciństwa, od rodzinnych umożliwiaczy, którzy umniejszali unieważnianiu stosowanemu przez narcystycznego rodzica.
Narcissistic systems may have been hearing this statement since childhood from family enablers, who minimize invalid not that bad.
Oj, przestań, nie masz tak źle.
The same that can turn around when you are an adult and in a relationship with narcissism or supervisors themselves have been indoctrinated into an abusive that bad captures the long-term ritual that is any with a narcissist.
To ta sama rodzina, która potem w dorosłości, gdy wejdziesz w dorosły związek z narcyzem, też powie: oj, przestań, nie jest tak źle. Współpracownicy lub przełożeni, którzy sami zostali zindoktrynizowani w toksycznym miejscu pracy. Nie jest tak źle. Odzwierciedla długotrwały rytuał mydlenia, jakim jest każdy związek z narcyzem. Szósta zagrywka, której używają enablersi, to mówienie: przestań narzekać.
That will say, stop complaining. They work really hard. They take care of stuff.
On pracuje ciężko, dba o nas. Inne odmiany tej manipulacji to nieważne co powiedział, dał ci dach nad głową i karmił cię tyle lat.
Others can include, who cares what they say? You gotta let it go 'cause they put a roof over your head and fed you.
Lub jeszcze twój mąż ciężko pracuje, by zapewnić nam wszystkim wygodne życie.
Your partner works really hard to provide a nice life for all of you.
Tak jakby zapewnienie wygód materialnych zwalniało z odpowiedzialności za emocjonalne znęcanie.
Material comfort is some kind of debt for emotional.
Miałam tak wielu pacjentów, którzy czuli się winni, gdy dzielili się przeżyciami z ich traumatycznego dzieciństwa wypełnionego przemocą emocjonalną, gdzie ich rzeczywistość była zakłamywana i unieważniana.
So many clients feel guilty about sharing stories of gaslighting, invalidating, emotionally abusive childhood, saying that, well, fed.
Nie powinienem narzekać, przecież dawali mi jeść.
And narcissistic enablers often play upon this simplistic rationalization
A narcystyczni umożliwiacze często wykorzystują takie prostackie racjonalizacje. Bardzo często po prostu wykorzystują one poczucie winy, z którym żyją ludzie będący w narcystycznych relacjach.
into the guilt that are in narcissistic relationships child.
Czyż nie jest niezbędnym minimum rodzicielstwa, by rodzic karmił swoje dziecko?
Obviously, there are minimal things.